Hej kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mój dzień jako licealistki. Wiem, wiem, że dwa trzy dni rzędu nie nagrywałam, ale tylko dlatego, gdyż nic ciekawego się nie działo, a więc tak, zaraz się ogarnę i jedziemy do starej szkoły po papiery do odebrania mam, e, czyli certyfikat, za, e, że zdobyłam zawód i tak dalej. No i <laughs> prawdopodobnie znowu do urzędu będę jechała, aby też wziąć dokumenty do wypełnienia bardziej. No i co? Się szykujemy do wyjścia i przed szkołą się chwilę spotkam z <laughs> koleżanką, odbiorę papiery, pewnie się pożegnamy i każda w swoją stronę, bo nam się nie udało dzisiaj spotkać, bo ona jest e, no, potrzebna w domu, więc się widzimy, jak się ogarnę. No dobrze, już <laughs> jestem ubrana, więc tak, się postawiłam, o, na t-shirt, dresy tak, i skiety w panterkę. Um, ogólnie jeszcze mi zostały włosy do ogarnięcia. No i czekajcie, za niedługo będę wychodzić z domu. A, no i jeszcze muszę przygotować sobie torebkę albo plecak, więc widzimy się, jak już będę wychodzić. No dobrze, jestem już gotowa do wyjścia. Tak się <laughs> ubrałam, tak wyglądam. Oczywiście moje ulubione muszą być butki. Więc jak widać, założyłam moją ulubioną bluzę e, szarą w stylu oversize. E, więc można powiedzieć, że się postawiłam na totalny luz. Czyli spodnie dresowe, t-shirt i bluza. Więc się widzimy, jak wszystko w starej, starej szkole poogarniam. No dobrze, wiem, że mówiłam, że do was wrócę, jak załatwię sprawę w szkole, ale e, prawdę mówiąc, jak widać, jestem na <laughs> t-shircie, bo się nie spodziewałam, że jak na siedemnaście stopni będzie tak ciepło, więc się widzimy naprawdę, jak wszystko załatwię. Jestem jak będę na mieście. No, dobrze można powiedzieć, nie wiem, jak załatwiłam na mieście to, co miałam załatwić. Też idę do fryzjera się zapisać, żeby w końcu zrobić coś z tymi włosami. Nie tylko chodzi o kolor, ale jeszcze o czymś. Myślę, aby sobie zrobić. Więc widzimy się, wszystko pogarniam.
No dobrze, już się zapisałam, więc tak, w ten poniedziałek idę na kartynkę, a w następny dzień trzydziestego na farbę i prawdopodobnie coś innego sobie zrobię na włosach niż do tej pory. Czarny z fioletem. I już wiem, co zrobię, żeby nie, <laughs> nie tknąć tej kasy na fryzjera, bo jeszcze po buty będę szła sobie ogarnąć jakieś, a da się. I no. No i może jeszcze sobie kupię do gry coś. Więc się widzimy, jak już <laughs> wrócę ze, ze, z wojaży um, do domu, bo później będę z mamą wychodzić. Więc się widzimy później. No dobrze, dopiero co wróciłam um, do domu i weszłam do pokoju i taki bym powiedziała, zrobię mały haul <clears throat> zakupowy, yy, tak bardziej z Hebe. Um, a jutro, czyli w kolejnym odcinku yy, z Faleroki Koki, zrobię taki, no jedną rzecz, po prostu kupiłam sobie w sumie dwie, to szczotkę do modelowania i nową suszarkę, gdzie po prostu stara już mi śmierdzi plastikiem. I po prostu postanowiłam zainwestować w nową suszarkę, która bardziej się mi przyda. A, ciekawostka taka, Media Expert, dodatek Zakochaj się, kosztuje dwie stówy, gdzie na wiadomo, na platformie E A, czyli na E A App, można kupić za sto osiemdziesiąt. No to dobra. Jeżeli chodzi z Hebe, Tutti Frutti, mango, e, mydło na próbę sobie kupiłam, um, gruszkę, e, z gruszkę, mango, malina, um, tu gruszkę, koch, e, póki co, um, no, uwielbiam gruszkę, jeżeli chodzi o Tutti Frutti, mam żel gruszkę i będę testować również ten żel i mango również będę testować. Tak jak wspomniałam, szczotka z Fali Loki Koki. No. Więc, yy, no i buty sobie kupiłam. Takie, te, te z Pumy, ale yy, czarne, bo mam białe, a wiadomo, białe buty plus deszcz, deszcz, no to wiadomo, jak to, yy, jak to się kończy.
Ym, I teraz właśnie odpaliłam sobie komputer, włączę grę i będę dalej ogarniała top model. Również byłam w szkole, odebrałam już dokumenty i mieliśmy z koleżanką mały ubaw. Ale dobra, mniejsza o to. Więc się <laughs> widzimy pewnie, jak będę się kładła spać, bo zaraz coś tam przekąszę, zjem i biorę się do pracy.
No dobrze, trochę pomontowałam sobie top model, ogólnie porobiłam zdjęcia um, do, do top model. Przepraszam, a teraz spróbuję zasnąć. Więc już będę kończyła ten odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć.